Cały świat zmienił się w zombie. On był bardzo szczęśliwy, bo teraz nie musiał już wracać do pracy. Mógł robić wszystko, na co miał ochotę. Na ziemi tylko on jeden pozostał przy życiu. Podjął decyzję, teraz spełnię wszystkie swoje marzenia. Od tego dnia zaczął żyć tak, jak zawsze pragnął. Schodząc rurą, zobaczył na jednym z pięter dwie osoby, które wciąż żyły. Powiedział: wujku, nie martw się, gdy wrócę, przyniosę wam dużo jedzenia. Założył słuchawki i z radością pedałował na rowerze. Niebawem zobaczył dużą grupę zombie goniącą go od tyłu. Natychmiast przyspieszył i szybko dotarł do największego sklepu w mieście. Tam zaczął brać wszystkie swoje ulubione rzeczy, bo nie musiał się martwić o pieniądze czy wysokie ceny. Potem poszedł do salonu fryzjerskiego. Przywiązał zombie kobietę do krzesła i wypróbował nową fryzurę. Następnie namalował ogromny portret siebie na wieżowcu w centrum miasta. W drodze powrotnej z powodu wolnego roweru zombie znów zaczęły go gonić. Jednak w połowie drogi znalazł motocykl i od tamtej pory zombie nie mogły już go dogonić. Od tego czasu jadł drogie potrawy, które lubił i prowadził życie, jakiego nigdy wcześniej sobie nie wyobrażał. Jednak samotność zaczęła ciążyć mu niczym wielki ciężar na piersi. Pewnego dnia otrzymał wiadomość od dziewczyny proszącej o pomoc. Natychmiast udał się na wskazane przez nią miejsce. Wchodząc, zapomniał zamknąć drzwi, więc jeden zombie wślizgnął się po cichu do środka. Udało mu się go zabić, lecz dziewczyna została już ugryziona. Zanim zaatakowała, uciekł w pośpiechu. Wracając do domu, zauważył, że pokój jego sąsiadki był pusty. Być może i ona została zainfekowana, a kobieta była w ciąży. Widok ten napełnił go smutkiem. Następnego dnia próbował o tym wszystkim zapomnieć. Wrócił do sklepu, aby uzupełnić zapasy. Nagle zaatakował go mężczyzna. Ten powiedział: nie jestem zombie. Gdy zdjął kask, okazało się, że to piękna dziewczyna. Chłopak był zaskoczony. Zanim zdążył coś powiedzieć, zombie znów zaatakowały, bo po raz kolejny zapomniał zamknąć drzwi. Jednak dziewczyna bez trudu sobie z nimi poradziła, co zrobiło na nim wrażenie. Poszedł za nią i powiedział: pójdę z tobą. Ale dziewczyna odmówiła. Potrafię o siebie zadbać i odeszła.